Uttana Padasana. Dokończ pozycję. Do Uttana Padasany usiądź w siadzie Dandasany i zacznij odchylać się. Podnoś klatkę piersiową, przechodź na łokcie, opuść czubek głowy do podłogi. Tu musimy wesprzeć się na czubku głowy, kierując bliżej czoła. Też teraz kręgosłup jest rozciągany tyłem do przodu. Następnie podnieś obydwie nogi do około czterdziestu stopni, czterdziestu pięciu stopni. Wyciągnij ręce równolegle do nóg, połącząc dłonie. <clears throat> Intensywne rozciąganie nóg, rozciąganie rąk. Kiedy twarz jest skierowana do góry, całe ciało jest intensywnie mobilizowane i rozciągane. I dokończ. Pokażemy inny sposób wejścia do Uttana Padasany. Kiedy leżysz na plecach, przenieś ręce w tył za głowę, chwyć za brzegi maty, podnieś nerki i łopatki, podnieś barki, przesuń głowę do pośladków, żeby pójść w ten sposób. Możesz poprawić jeszcze, przesunąć odrobinkę i wtedy przenieś ręce do bioder, podnieś nogi i dołącz ręce. Pozostań dziesięć piętnaście oddechów, a potem przenieś dłonie w stronę podłogi, wycofaj głowę, połóż się na plecach i rozluźnij.